Cześć kochani ogrodnicy! Z tej strony Laura Szymanska, witam Was na moim kanale o roślinach, ogrodnictwie i pięknych ogrodach. Jeśli kochacie zieleń i szukacie inspiracji do swojego ogrodu, koniecznie subskrybujcie mój kanał, aby nie przegapić żadnych porad ani nowinek. A teraz zapraszam do dzisiejszego odcinka, w którym opowiem Wam o...
Łosko do zbiorów, sekrety obfitych zbiorów i przepisy na pyszne dania, sekrety bogatych zbiorów i przepisy na smaczne dania. Najpopularniejsza odmiana brokułów w Rosji Townes, odmiana wcześnie dojrzewającą, 60 do 89 dni od wykiełkowania do osiągnięcia dojrzałości technicznej. Liść jest mały, pełny, z ogonkiem, ciemnozielony z niebieskawo-niebieskawym odcieniem, powłoka woskowa jest średnia. Głowka jest ciemnozielona, średnio gęsta, o wysokości 5 do 8 cm. Po ścieciu szybko wyrastają głowki pedowe, boczne, do 7 sztuk. Głowki SA Jest duże, o masie 160 do 200 g. Plon do 2 kg M2. Walory smakowe SA dobre. Odmiana charakteryzuje się terminowym dojrzewaniem plonu. Polecana do konserwowania. Green Magic F1 lider pod względem walorów smakowych, wczesna hybryda. 60 do 65 dni od kiełkowania do dojrzałości technicznej lub 35 do 40 dni od posadzenia 25-dniowej rozsądy do zbioru. Roślina jednopienna, średniej wysokości. Rozeta liściową jest wzniesiona. Ogonek liściowy średniej długości, bez antocyjanowego zabarwienia. Głowka wyrównana, średniej wielkości, eliptyczna, ciemnozielona, gęsta, bez okrywy liściowej, o masie 0,7, 0,9 kg. Plon 2,2 kg M2, maksymalnie do 3,5 kg przy zagęszczeniu 5 do 6 roślin na M2. Ma doskonałe walory smakowe, jest bogata w witaminy A i C. Szybko dostosowuje się do warunków środowiskowych i gleby. Kształt kiełków nie ulega deformacji pod wpływem wysokich temperatur. Odporna na maczniaka rzekomego. Charakteryzuje się niska tendencja do tworzenia pustych przestrzeni w łodydze. Odmiana polecana do spożycia na świeżo, gotowania w domu i mrożenia. Batavia F1 odporna na szkodniki, wcześnie dojrzewający mieszaniec, 60 do 65 dni od kiełkowania do dojrzałości technicznej. Rozeta liściową jest wzniesiona. Liście średniej wielkości, szaro-zielone, mocno pofalowane wzdłuż krawędzi. Głowka zaokrąglona, średniej wielkości, szaro-zielona, drobno-bulwiasta, o masie 0,8-1, 2 kg.
Plon E2, 6-3, 6 kg M2. Ma doskonałe walory smakowe. Po ścieciu głównej głowki tworzy kilka głowek drugorzędnych, bocznych. Wyróżnia się przyjaznym formowaniem, wysoka jednorodnością, zbywalnością głowek, odpornością na więdnięcie fuzaryjne i tolerancja na wysokie temperatury. Przeznaczony do spożycia na świeżo, gotowania w domu i mrożenia. Udostępnij ten artykuł w mediach społecznościowych. Może Cię również zainteresować.